Skoro śnieżynkom udało się rozweselić śnieżnych czarodziei, to możemy ruszać w dalszą drogę. Lucjuszu, Krysztale, Szronie i Gabrielu, miło mi powitać was w naszej drużynie. Teraz w ósemkę staniecie w obliczu niezwykłego wyzwania, jakim jest odnalezienie magicznego kryształu ukrytego przez czarnoksiężnika. Wiem, że jako mądrzy, choć młodzi czarodzieje, zdajecie sobie sprawę, że powodzenie tej misji jest jedyną szansą na ratunek dla śnieżnej krainy. Ciąży na was wielka odpowiedzialność. Nie jesteście jednak sami, bo wspierają was wszystkie zgromadzone tutaj dzieci, a ich dobre serca mają wielką moc.
Kolejnym etapem waszej podróży będzie przejście przez krainę mroźnego wiatru. Wy, śnieżni czarodzieje, doskonale znacie tego hulakę Magnusa, władcę mroźnego wiatru. Mieliście okazję go spotkać podczas swoich podróży przez zimowe krainy. Jest to postać figlarna, niekiedy szalona, ale na pewno nieprzewidywalna. Magnus uwielbia robić psikusy innym mieszkańcom śnieżnej krainy i organizować huczne imprezy, o których głośno w całej okolicy. Nie sądzę, aby chciał wam pomóc z potrzeby serca, bo to wieczny żartowniś, który nieraz i mi zalazł za skórę, zasypując śnieżnymi zaspami drogi, którymi wybierałam się w podróż na moich saniach. Ach, co za hultaj! Magnus jednak szczególnie upodobał sobie hulanie między drzewami i wzbijanie w powietrze tumanów śniegu, którymi zasypywał drogi i wejścia do domów, czerpiąc niezrozumiałą radość z tych złośliwości. Ile razy biedny lis śnieżny, wracając do domu, musiał odkopywać wejście do swojej nory, a w oddali słyszał donośny śmiech Magnusa. Dlatego Magnus również uwielbia śnieg i myślę, że nie uśmiecha mu się bezśnieżna zima. To dla was idealna okazja, aby umożliwił wam bezpieczne przejście przez swoją krainę i wskazał drogę do lodowego zamczyska. Podobno kiedyś w swoich szaleńczych wojażach zapędził się w tę stronę i szybko tego pożałował. Liczę na waszą kreatywność, śnieżni czarodzieje. Musicie przekonać Magnusa, by wam pomógł. Może jakaś wspólna zabawa? A może jakiś prezent?